Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie w czwartą niedzielę okresu wielkanocnego podczas transmisji modlitwy Regina Coeli wraz z Ojcem Świętym Franciszkiem. Za 2 minuty o godzinie 12 Ojciec Święty przekaże nam swoje cotygodniowe orędzie i odmówi z nami krótką modlitwę Królowo Nieba, wesel się, Alleluja. Udzieli nam na zakończenie swojego błogosławieństwa. Widzimy teraz pielgrzymów zebranych na placu Świętego Piotra, którzy w oczekiwaniu na Ojca Świętego mogą cieszyć się wspaniałą rzymską pogodą. W Rzymie jest trochę wietrznie, ale stosunkowo ciepło i słonecznie, jak widzimy. Lada chwila rozpocznie się <clears throat> modlitwa w niedzielę Dobrego Pasterza, w czwartą niedzielę okresu wielkanocnego. Oczekujemy w skupieniu na ukazanie się Ojca Świętego.
Możemy dostrzec, że plac Świętego Piotra jak zwykle jest bardzo pełny ludzi, pełny pielgrzymów z całego świata przybyłych na to cotygodniowe spotkanie z Ojcem Świętym Franciszkiem. Za chwilkę usłyszymy wystrzał z armaty o godzinie 12 na wzgórzu Galileo, na wzgórzu Gianicolo, która każdego dnia o godzinie 12 wystrzeliwuje salwę i widzimy już Ojca Świętego w oknie Pałaców Apostolskich.
Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry, dobrej niedzieli.
questa domenica è dedicata
Ta niedziela poświęcona jest Jezusowi, dobremu pasterzowi. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi: dobry pasterz życie swoje oddaje za owce i kładzie nacisk na ten aspekt do tego stopnia, że powtarza go trzykrotnie.
il
Ale w jakim sensie, zastanawiam się, pasterz oddaje swoje życie za owce? Bycie pasterzem, zwłaszcza w czasach Chrystusa, było nie tylko pracą, było życiem. Nie chodziło o tymczasowe zajęcie, ale o dzielenie całych dni, a nawet nocy z owcami.
simbiosi con loro.
Życie z nimi, że tak powiem, w symbiozie. Jezus więc wyjaśnia, że nie jest najemnikiem, który nie troszczy się o owce, ale tym, który je zna. On zna owce. Tak jest. On, Pan pasterz nas wszystkich, zna nas, każdego z nas. Woła nas po imieniu. A kiedy błądzimy, szuka nas, aż znajdzie. Więcej,
Un bravo pastore che condivide
Jezus jest nie tylko dobrym pasterzem, który dzieli swoje życie z owcami, ale On jest dobrym pasterzem, który za nas oddał swoje życie i zmartwychwstając dał nam swojego ducha. Jezus, dobry pasterz.
con immagini.
To właśnie chce nam powiedzieć Pan za pomocą obrazu dobrego pasterza. Nie tylko, że On jest przewodnikiem, że On prowadzi owce, ale że myśli o każdym z nas. I że o każdym z nas myśli jak o miłości swojego życia. Pomyślmy o tym. Ja jestem dla Chrystusa ważny, niezastąpiony, wart nieskończonej ceny Jego życia. I nie jest to tylko sposób wypowiadania się, figura retoryczna. On naprawdę oddał za mnie swoje życie, umarł i zmartwychwstał za mnie. Dlaczego? Bo mnie kocha i znajduje we mnie piękno, którego często ja sam nie dostrzegam. Bracia i siostry, jakże wiele ludzi uważa się dzisiaj nieudolnych, a nawet niewłaściwych. Ileż to razy myślimy, że nasza wartość zależy od celów, które uda nam się osiągnąć, na przykład od sukcesu w oczach świata, od osądów innych. Ileż to razy jesteśmy zrezygnowani z powodu błahych rzeczy. Dzisiaj Jezus mówi nam, że mamy dla Niego wielką wartość i to zawsze. Tak więc, aby odnaleźć siebie, trzeba najpierw stanąć w Jego obecności, pozwolić się przyjąć i podnieść w miłujących ramionach naszego dobrego pasterza.
Chiediamoci dunque,
Bracia i siostry, zadajmy sobie więc pytanie, czy potrafię każdego dnia znaleźć chwilę, aby ogarnąć tę pewność, która nadaje wartość mojemu życiu? Potrafię znaleźć czas na modlitwę, adorację, uwielbienie, przebywanie w obecności Chrystusa i pozwolenie Mu, aby mnie utulił On? Bracie, siostro, dobry pasterz
dice che se lo fai,
mówi nam, że jeżeli to uczynimy, odkryjemy tajemnicę życia. Przypomnijmy sobie, że dobry pasterz, On, który oddał życie za ciebie, za mnie, za każdego z nas, że dla Niego wszyscy jesteśmy ważni, każdy jeden z nas i wszyscy. Niech Matka Boża pomoże nam odnaleźć w Jezusie to, co niezbędne do życia. Królowo nieba, wesel się, alleluja, bo ten, któregoś nosiła, alleluja, zmartwychwstał, jak powiedział, alleluja, módl się za nami do Boga, alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swego Pana naszego Jezusa Chrystusa świat uweselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Pannę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Pro fidelibus defunctis,
Za zmarłych wiernych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
requiescant in pace.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Benedicat vos.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry,
giornata mondiale,
świętujemy dzisiaj Światowy Dzień Modlitwy za Powołania, który ma jako temat wezwani do siania nadziei i tworzenia pokoju. To piękna okazja, aby Kościół jako wspólnotę, którą charakteryzuje polifonia charyzmatów i powołań do służby Ewangelii. W takim kontekście serdecznie pozdrawiam nowych prezbiterów diecezji rzymskiej, którzy zostali wyświęceni wczoraj po południu w Bazylice Świętego Piotra. Módlmy się za.
continuo a seguire
W dalszym ciągu śledzę z bólem i zmartwieniem również sytuację na Bliskim Wschodzie. Ponawiam mój apel, aby nie poddawać się logice wzajemnego oddawania sobie wojny. Niech przezwyciężą drogi dialogu i dyplomacji, która może wiele uczynić.
parte della
Modlę się każdego dnia za pokój w Palestynie, w Izraelu. I mam nadzieję, że te dwa narody prędko przestaną cierpieć.
Ucraina.
I nie zapominajmy o umęczonej Ukrainie, umęczonej Ukrainie, która bardzo cierpi z powodu wojny.
Ho appreso
Z bólem przyjąłem wiadomość o śmierci w wypadku ojca Matteo Pettinari, <clears throat> młodego misjonarza maryjnego na Wybrzeżu Kości Słoniowej, znanego jako
che ha lasciato
nieutrudzonego misjonarza, który zostawił wielkie świadectwo pięknej służby. Módlmy się za jego duszę.
un cordiale Benvenuto a tutti voi,
Serdecznie witam wszystkich Was, Rzymian i pielgrzymów z Włoch i z wielu innych krajów.
le suore
Z wdzięcznością przyjmuję siostry apostołki.
dice la pastorale
Dziękuję za waszą radosną służbę w duszpasterstwie powołań. Pozdrawiam wiernych z Viterbo, z Brescia, Alba Abbiatica, Arezzo. Ojciec Święty wymienia miasta z włoskie,
e Torre di Otranto, i giovani di Capocroce
miasteczka z południowych Włoch, młodzież z Capocroce,
e della parrocchia San Agnese di Roma.
młodzież również z parafii rzymskich, młodzież bierzmowaną i młodszą.
Voi
Życzę Wam wszystkim dobrej niedzieli. Pozdrawiam oczywiście młodzież od Niepokalanej, wspaniali jesteście.
di pregare.
Bardzo proszę, nie zapominajcie modlić się za mnie. Smacznego obiadu i do zobaczenia. Ojciec Święty pozdrowił nas dzisiaj w niedzielę Dobrego Pasterza. Przypomniał nam również o powołaniach, bo nie tylko musimy być wdzięczni Bogu za to, że posłał nam Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza, ale bądźmy wdzięczni również za wszystkich pasterzy, których stawia na naszych drogach. Dziękujmy Bogu również w sposób szczególny za Matkę Angelikę, która wczoraj były 101. rocznica jej urodzin, matkę założycielkę naszej telewizji EWTN. Dziękujmy również za wszystkich pasterzy posługujących w telewizji EWTN, wszystkich pracowników. I prośmy Pana o nowe, dobre powołania do tego życia pasterskiego. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, tłumaczył dla Państwa i modlił się wraz z Państwem Rafał Fleszar.